Podsumowaniem tego bloku jest panel dyskusyjny dotyczący roli samorządu w rozwoju infrastruktury i jako uczestników panelu i panelistów chciałbym zaprosić panią marszałek Annę Naszkiewicz, pana Marka Kaczyńskiego, wójta gminy Nowe Piekuty, pana Jana Zalewskiego, starostę siemiatyckiego, pana Grzegorza Czwordona z Ministerstwa Cyfryzacji, a panel poprowadzi, zaraz przekażę mikrofon, czyli pałeczkę, pan Grzegorz Stelmaszyk, który niewątpliwie dogłębnie tą współpracę ćwiczył również w praktyce. Zapraszam wszystkich. Panie Grzegorzu, już pana panel się zaczyna, zapraszamy. Oczywiście, rozumiemy, L4 proszę przedłożyć, panie marszałek, i uwzględnimy.
Będę ci przepytywał. Jest mi niezmiernie miło w jednym miejscu zgromadzić wszystkich najważniejszych wierzycieli naszych, tak? Panie starosto, zwracam się do pana w pierwszych słowach, ponieważ dzisiaj mówiliśmy o tym naszym wspaniałym porozumieniu, które zawarliśmy kilka lat temu i po wielu próbach i dyskusji ciężkich, czy mógłby pan uchylić rąbka tajemnicy, jakie są zamierzenia konwentu powiatów w najbliższym czasie, aby trochę województwu spróbować ulżyć w kosztach ponoszenia tych pasów drogowych w powiatowych drogach?
Przede wszystkim to chciałem serdecznie podziękować za zaproszenie na tą konferencję i myślę, że na etapie realizacji tej części pasywnej ta współpraca mimo wszystko z samorządami powiatowymi układała się nieźle. No i oczywiście gratuluję tego projektu, bo to jest na pewno potężny mega impuls taki prorozwojowy w tych nowoczesnych technologiach i wiadomo, że dzisiaj funkcjonowanie społeczeństwa w różnych obszarach jego funkcjonowania jest niewyobrażalne bez internetu i to dobrego internetu, a taki ma zagwarantować ta sieć szerokopasmowa. Panie dyrektorze, pani dyrektor, szanowni państwo, no te sprawy zajęcia pasa drogowego pod różną infrastrukturę, ale też tą, Są regulowane uchwałami rad poszczególnych powiatów i te stawki wyglądają bardzo różnie w zależności jak ta sieć przebiega, czy w poprzek drogi, czy wzdłuż, czy pod jezdnią, czy obok jezdni, czy w obszarze zabudowanym, czy poza obszarem zabudowanym. No na przykład u mnie w powiecie to jest najniższa stawka to jest 6 zł za metr kwadratowy, najwyższa 30 zł. Jak pan dyrektor pamięta, na jednym konwencie już dyskutowaliśmy o tym. No starostowie różnie się wypowiadali. No, niektórzy bardzo niechętnie, żeby obniżać, niektórzy tak mniej radykalnie podchodzili do tego tematu. No ja po części kolegów rozumiem, bo każdy powiat, no jak i inne jednostki samorządowe tego szczebla podstawowego, gminnego, powiatowego szukają <laughs> tych dochodów, bo zadań jest bardzo dużo, a środki, które pozyskujemy w postaci subwencji, dotacji, nie są adekwatne do realizacji tych wszelkich zadań, a dochody własne są niewielkie. Ale mimo wszystko, szanowna dyrekcjo, zamierzam zwołać konwent starostów. Myślę, że może jeszcze w grudniu, a jak nie, to zaraz w następnym roku, 2016, w styczniu, i wśród wielu innych spraw, które będziemy omawiali, postawię też tą sprawę. Myślę, że to ukończenie tej sieci szerokopasmowej i wdrożenie też tej części aktywnej spowoduje takie może bardziej pozytywniejsze myślenie o tej sprawie wśród moich kolegów starostów z województwa podlaskiego i myślę, że coś dobrego wydyskutujemy.
Dziękuję. Panie wójcie, jak pan przekonał swoją radę? Jak pan doradziłby konwentowi powiatów? Jakich argumentów trzeba użyć, żeby przekonać radnych?
Szanowni Państwo, otóż też jeżeli...
To jest bohater obniżenia pierwszego w województwie stawek.
Dziękuję, nie wiem, co moi koledzy, wójtowie, burmistrzowie tak do końca na to by powiedzieli, czy wszyscy by takie oklaski złożyli. No ale ja właśnie też będę starał się kolegów przekonywać, żeby poszli w ślady mojej gminy. Przede wszystkim też chcę podziękować za zaproszenie i pogratulować tutaj pani dyrektor, panu dyrektorowi i wszystkim, którzy zrealizowali ten duży projekt Sieć szerokopasmowa. Miałem akurat też okazję uczestniczyć, będąc członkiem z ramienia Związku Gmin Wiejskich Województwa Podlaskiego w komitecie monitorującym Część wdrażanie elektronicznych usług dla samorządów, część druga. I również też chociażby to uczestnictwo dało mi taki szerszy wymiar spojrzenia na całość tego problemu, bo również przewijały się właśnie tematy związane z sieciami szerokopasmowymi. To jest taki właśnie aspekt jeden, taki jeden bodziec, który właśnie w pewien sposób podniósł moją wiedzę, czy podniósł moje spektrum oglądu tej całej sytuacji. Były też sytuacje, kiedy spotykaliśmy się z przedsiębiorcami na chociażby poprzednich konferencjach, gdzie również były przedstawiane postulaty w kierunku obniżenia stawek właśnie za zajęcie pasa drogowego. I tutaj takim najważniejszym aspektem dla przekonania Rady Gminy to był aspekt mianowicie taki, że dla nas obniżenie tych stawek za zajęcie pasa drogowego w tych kilku obszarach, bo to, co pan starosta mówił przed chwilą, i za zajęcie tam są różne kategorie, a więc i w poprzek pasa, i w poboczu, i w jezdni, i tak dalej, i poza pasem. A więc tutaj wszystkie te stawki występują przy realizacji właśnie sieci i szerokopasmowej, ale nas najbardziej interesuje ta dostępowa, prawda? A więc tutaj tym argumentem koronnym jest to, że jeżeli obniżamy stawki, to przyczyniamy się do zachęcenia potencjalnych przedsiębiorców, potencjalnych operatorów właśnie dostępowych ostatniej mili, a więc umożliwiamy im jakby lepsze ekonomicznie przygotowanie projektu i zafunkcjonowanie. W rozmowach z kolegami czasami przewija się, kolegami samorządowcami, też taki pogląd, że no a cóż, ci operatorzy to są na ogół potentaci finansowi, bogate firmy i tak dalej. Jeżeli chodzi o gminy wiejskie, prawda, czy to, co pan dyrektor mówił z ministerstwa, pokazując wiele tych aspektów takich bardzo niekorzystnych dla zabudowy rozproszonej, prawda? Oczywiście wiemy też doskonale, że dla tychże operatorów dostępowych to jest też mało atrakcyjny temat do inwestowania i to są mało atrakcyjne tereny do inwestowania i oczywiście my no, musimy pomóc, bo to jest nasze zadanie, nasza rola, a to, co wiele razy dzisiaj tutaj się przewijało w dyskusji, podkreślane były sprawy znaczenia dostępu do internetu. Oczywiście jest to bezdyskusyjne, niezaprzeczalne i bardzo ważne na równi właśnie z wieloma innymi sprawami infrastruktury. My bezpośrednio jako właśnie takie samorządy lokalne no nie jesteśmy w stanie wchodzić w ten temat ze względów finansowych, ale tutaj jest taki mały, moim zdaniem, aspekt i mała taka cząstka naszego wkładu możliwego, gdzie możemy im pomóc, gdzie możemy pomóc i gdzie możemy zachęcić. I w moim przypadku no już jakieś realne takie są też z tego uzyski, bo pomimo, że gmina troszeczkę straci finansowo, To już jest konkretne zainteresowanie operatorów, aby właśnie na terenie gminy budować sieć dostępową.
Panie wójcie, czy mógłby pan zdradzić tajemnicę od kuchni? Czy radni, jak to przyjęli? Czy był duży opór w Radzie, żeby uchwalić uchwałę zmieniającą, obniżającą stawki?
Nie było ani jednego głosu sprzeciwu w 15-osobowej Radzie Gminy i właśnie przeważył ten argument. Jest bardzo duże oczekiwanie, no akurat gmina jest gminą typowo rolniczą, ale o bardzo intensywnej produkcji mleczarskiej i nie tylko, bo też usytuowanie gminy jest takie, że jednak około 20, nawet może 30, no już pewnie około 30% mieszkańców pracuje bądź sytuuje się w obszarze pozarolniczym, jeżeli chodzi o źródła utrzymania. I praktycznie czy rozmawiając z rolnikami, czy rozmawiając z ludźmi z różnych innych branż, zawodów, każdy oczekuje właśnie na dobry internet. Nie jest tak źle na terenie mojej gminy, bo w zasadzie no, ta dostępność jest taka no, niezła, że tak powiem, niezła, ale oczywiście wiadomo, że nie jest to internet szerokopasmowy, a z tym są wiązane wielkie oczekiwania. Jest wielki nacisk, wielka taka presja też i na mnie już od pewnego czasu i na radnych, aby właśnie robić wszystko, żeby internet, sieć szerokopasmowa, internet szerokopasmowy funkcjonował.
Dziękuję. Mamy wzór do naśladowania, kończąc tą wspaniałą wypowiedź. Panie Grzegorzu, jakie są wiatry od nowej pani minister? Wszyscy wiemy, że pani minister Sprężyńska jest osobą bardzo kompetentną i bardzo zaangażowaną zawodowo w rozwój i budowę sieci szerokopasmowych i ten problem podatkowy na pewno doskonale rozumie, bo wielokrotnie sam osobiście słyszałem, że spędzało jej to, że tak powiem, sen z oczu. Czy możemy liczyć tutaj na wsparcie Ministerstwa Cyfryzacji, żeby promować takie postawy i żeby te wszystkie czynniki, tak jak Ministerstwo Finansów i Regionalne Izby Obrachunkowe, przychylnie patrzyły na takie ruchy samorządowców?
W pierwszej kolejności chciałbym powiedzieć, że no, plany nowej pani minister nie są jeszcze znane, gdyż ich nie zdradziła, co ostatnio też podczas konferencji ubiegłotygodniowej zadeklarowała, że to będzie dopiero w najbliższym czasie. W chwili obecnej jesteśmy na etapie organizacji nowego ministerstwa, tak więc no, nie mogę nic w tym zakresie powiedzieć. Mogę jedynie powiedzieć, co było do tej pory. Przy projekcie założeń ustawy zmieniającej naszą megaustawę, implementującej dyrektywę kosztową i likwidującą bariery administracyjno-prawne przy projektach, wprowadziliśmy zmiany w ustawie o drogach publicznych, czyli dostosowanie poziomu opłat za zajęcie pasa drogowego do poziomu dróg krajowych. To jest jeszcze wczesny etap legislacyjny.
Oczywiście już się spotkaliśmy z dużym oporem samorządowców, że to jest zamach na ich budżety, że telekomy są najbardziej dochodową i najbardziej bogatą branżą na rynku. Natomiast pojawiły się też takie inicjatywy poselskie w poprzedniej kadencji Sejmu, natomiast one nie zostały zrealizowane. Tutaj akurat też nawiążę do poprzednich wypowiedzi. Radę i włodarzy przekonają mieszkańcy, bo to oni najbardziej potrzebują tego internetu. Samorządy też potrzebują, ale jeszcze tego nie rozumieją w większości.
Ale ja myślę też o wsparciu w kontekście podatku dwuprocentowego. Tu już rady nie mają nic do powiedzenia.
No tutaj nic też nie wiem, także nie powiem.
To zaprosimy jeszcze raz na konferencję. Dobrze, za miesiąc.
Nowy rząd jest od 2 tygodni, także są inne, ważniejsze sprawy.
Dziękuję. Pani dyrektor, my jako współpracujący samorząd wojewódzki z samorządami powiatowymi i gminnymi, jeżeli póki co samorządowcy będą bardzo niechętnie i niemrawo widzieć ten nasz problem, czy my jako samorząd województwa, jeżeli nie uda nam się wybrać operatora, który będzie chciał się dzielić z nami kosztami utrzymania tej sieci, czy my tą sieć utrzymamy w kontekście przynajmniej przyszłego roku?
Oczywiście będziemy musieli to zrobić i tutaj dzięki obecności pani dyrektor Departamentu Finansów mamy zapewnienie po pierwsze rozliczenia projektu, a po drugie zabezpieczenia środków w budżecie w 2016 roku. Natomiast oczywiście w tej sytuacji, w której byliśmy na dzień 15 listopada, bo to jest dzień, który wymaga złożenia projektu budżetu do określonych instytucji, zaplanowaliśmy wszelkie niezbędne środki związane z utrzymaniem tej sieci w sytuacji, w której bylibyśmy bez operatora, czyli województwo musi pokryć wszelkie koszty w tym zakresie, czyli zarówno podatek, jak i opłaty za pas drogowy, ale również wszelkie inne koszty eksploatacyjne tej inwestycji. Natomiast jesteśmy nadal w procesie wyboru operatora i tutaj rozmawiamy w trybie ustawy o koncesji, ale w porozumieniu, w połączeniu z ustawą o partnerstwie publiczno-prywatnym i liczymy, że partner prywatny będzie chciał się tymi ryzykami i kosztami z nami podzielić, a nie tylko ewentualne przychody na tej sieci generować. Tak więc tutaj ten proces jest otwarty i jakby niewiele możemy w tym zakresie jeszcze Państwu zdradzić, bo sami o tym nie wiemy, w jaki sposób to się będzie kształtowało. Natomiast no, rzeczywiście wyciągamy, że tak powiem, przychylną dłoń do samorządów, do zrozumienia tego tematu, a mianowicie, że to województwo podlaskie, realizując tak duży projekt, angażując się w ten trudny proces inwestycyjny, Wspólnie z państwem jakby zaryzykowało i zainwestowało w rozwój naszego regionu. Poprzez to, że w tej chwili mamy minimum 2 miliony 300 opłat za pasy drogowe, które trafią praktycznie w 95% do samorządów lokalnych i samorządów szczebla powiatowego. No i ten 2% podatek, który trafi bezpośrednio do gmin. Tak więc nasi drodzy koledzy samorządowcy, to wy, że tak powiem, jesteście beneficjentami tych kosztów, które są po naszej stronie i tutaj liczymy na dużą współpracę. Oczywiście podsumowując ten okres realizacji samego projektu, warto podkreślić, że to zrozumienie jest. To nie jest tak, że z Państwa strony zrozumienia nie ma i my je widzimy. Widzimy, że ten proces kilku lat współpracy, od 6 lat departament, którym ja kieruję, współpracuje z Państwem bardzo blisko w różnych konfiguracjach, różnych projektach, również tym wspomnianym tutaj przez pana wójta Kaczyńskiego, czyli projekcie wdrażania elektronicznych usług dla ludności, część druga administracja samorządowa. To są wymierne efekty. To jest taka praca, która myślę, że zaprocentuje w najbliższych miesiącach i latach. I liczymy tutaj, panie starosto, że ten konwent nie odbędzie się w styczniu, tylko odbędzie się jeszcze w grudniu. Tak byście państwo mogli rzutem na taśmę w grudniu bieżącego roku podjąć z sukcesem uchwały rad gmin, rad powiatów zmniejszające opłaty. Tak byśmy już 1 stycznia 2016 roku mieli bardzo dobry prezent z państwa strony zmniejszający te wydatki z budżetu województwa, bo rzeczywiście liczymy się z taką sytuacją, że ten operator na dzień 1 stycznia 2016 roku w postaci zewnętrznego podmiotu nie będzie z nami jeszcze funkcjonował. Tak więc tutaj rzeczywiście państwa deklaracja w tym zakresie i współpraca jest niezbędna. Ja tak jeszcze nawiążę do wypowiedzi pana starosty, który powiedział, że teraz już jak będziecie mieli i tą wybudowaną sieć, i tą infrastrukturę aktywną, to my nareszcie zaczniemy i się spotkamy. Tak więc nie wierzyli nam, Grzesiek, <laughs> że ten projekt skończymy i zrealizujemy.
Tak. Też na to liczę.
Natomiast rozumiem, że teraz już dzisiejszym spotkaniem i tym, że pokazujemy rzeczywiste efekty i wymierne kilometry, przekonaliśmy państwa, że udało nam się to wspólnie zrobić, bo tak naprawdę tereny są wasze i to jakby mieszkańcy i wszystkie instytucje różnych szczebli były bezpośrednio w ten projekt zaangażowane.
No cóż, i pani dyrektor ma, widzę, dar przekonywania. Chyba tak zrobię, no, że jeszcze przed świętami ten konwent zwołam, a może w pierwszej dekadzie grudnia i będziemy rozmawiać z kolegami. Dziękuję.
Dziękuję za tę deklarację.
Panie Marku, panie wójcie, zwracam się do pana jako członka zarządu Związku Gmin Wiejskich. Może to jest jakiś dobry pomysł i chwila, skoro nam się sieć udało zbudować, będziemy ją uruchamiali. Może to jest taka chwila, żeby na takim forum, być może wspólnie z konwentem powiatów, z naszymi przedstawicielami sejmiku województwa zobaczyć, że to jest, że projekt został wykonany przez województwo podlaskie, ale dostrzec w nim jakość wspólną, że może wszyscy zrozumiemy, że to nasz wspólny interes i spróbujemy jakoś określić platformę wspólną i wspólne zasady, żeby ten ciężki okres, bo nikt tu nie mówi, jeżeli zaczniemy, ta sieć zacznie przynosić sensowne dochody, te podatki będzie można podnosić. Ale może spróbujmy zbudować taką wspólną platformę porozumienia i przeżyć ten ciężki okres początkowy za pomocą takiego gremium wspólnego samorządowego województwa podlaskiego.
Ja myślę, że tutaj bardzo ważną rzecz pan dyrektor poruszył, mianowicie to, że te podatki, te uchwały podatkowe, no oczywiście mogą być w przyszłości zmieniane, prawda? I o tym właśnie trzeba mówić, bo tutaj no, część kolegów właśnie rozmawiając mówi, że no tak, no mam konkretne potrzeby, my jesteśmy obciążani też coraz to nowymi zadaniami bez zapewniania środków. Mamy też no, dużo jeszcze niewiadomych teraz odnośnie już ewentualnie proponowanych zmian ustawowych czy zapowiadanych. A więc o tym aspekcie należałoby rozmawiać i myślę, że będziemy rozmawiać. Jeżeli chodzi o Związek Gmin Wiejskich Województwa Podlaskiego, to raczej w grudniu nie odbędzie się walne zgromadzenie, ale na pewno będzie posiedzenie zarządu, a więc tutaj na pewno na posiedzeniu zarządu deklaruję, że ten temat właśnie poruszę, czy nawet zgłoszę wniosek, aby był tematem najbliższego posiedzenia zarządu. Myślę, że gdzieś właśnie na początku grudnia będzie. I też zechcemy właśnie spotkać się z Państwem, żebyście też przedstawili jakby też i za, i przeciw, znaczy za oczywiście, jeżeli chodzi o obniżenie stawek za zajęcie pasa drogowego i ewentualnie też rozwieli czy obawy, czy wątpliwości. No, tu też takim ważnym argumentem też do kolegów samorządowców, którzy są, to jest taki argument, że <clears throat> jeżeli tych sieci nie mieliśmy wybudowanych, no to tego podatku nie mieliśmy tak naprawdę, tak? A więc tych pieniążków nie było, teraz one są wybudowane, a więc lepiej mieć lepszy wróbel w garści, jak gołąb na dachu, jak to mówią, tak? Bo jeżeli właśnie ta sieć jest wybudowana, a nie będzie sieci dostępowej wybudowanej, no to oczywiście będziemy dalej tkwili w tym samym momencie prawie, jak było do tej pory.
Myślę, że tym przesłaniem znalezienia złotego środka skończymy ten panel, bo jesteśmy już 45 minut poza czasem, a każdy jest coraz bardziej głodny. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję.
Sieć Szerokopasmowa województwa podlaskiego szansą dla operatorów telekomunikacyjnych na rozszerzenie zasięgu swojego działania, poprawienie parametrów i zwiększenie oferty dla klientów. Nowoczesna sieć światłowodowa daje nowe, niedostępne do tej pory możliwości. Sprawdź szczegóły inwestycji na stronie sspw.wrotapodlasia.pl. Projekt współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Programu Operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej.